Kochanej babci w naszej piosence życzymy stu lat, a nawet więcej, w życiu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci, życzymy dzisiaj babuniu ci. Nie wiesz, jak bardzo ciebie kochamy, ty jesteś mamą najdroższej mamy. W życiu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci, życzymy dzisiaj babuniu ci. Ty nas rozumiesz, o nas pamiętasz i to na co dzień, a nie od święta. W życiu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci, życzymy dzisiaj babuniu ci. Ostatniej zwrotce znów zaśpiewamy, czy babciu sto lat, tak cię kochamy. W życiu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci, życzymy dzisiaj babuniu ci.
Po domu chodzi babcia w fartuszku, w zielonych kapciach. Sprząta, podlewa kwiatki i nigdy się nie złości.
Nawet gdy stłucze się szklanka, mówi, a, a to niespodzianka. Stłukło się, bo było szklane, przynieś szczotkę, już pozamiatane.
Za to, że taka jesteś, kupię ci, babciu, lizaka.
Siadaj, babciu, siadaj blisko. Zaraz ci opowiem wszystko. Całą noc nie spałam, bo prezenty dla ciebie wymyślałam.
Na kanapie się kręciłam, aż dla ciebie wymyśliłam. Z lodu broszkę i korale i śniegowe cztery szale.
Dziesięć czapek, śnieżną kratkę i lodową czekoladkę. Jak nie będzie ci smakować, to mnie możesz poczęstować.
Kiedy babcia była Mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała, małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co, i co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co, i co, to ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią.
Gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co, i co, że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co, i co, to ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę sto. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co, i co, że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co, i co, to ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Kto ci opowie o dawnych latach? Tych marzeń naoczny świadek, jak nasz kraj rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci
Twój dziadek!
Otworzy serce, kieszeń otworzy, podsunie czekoladę.
Z twoich sukcesów zawsze się cieszy.
Kto?
No wiadomo, dziadek!
A jak coś spsocisz?
Jak coś naknocisz? Jak trzeba spytać o radę?
To kto za uszy wyciągnie z biedy?
Wiadomo, zawsze dziadek! Więc wnuki proszą, żeby w kwiaciarniach kwiatów nie chować pod ladę. Dziadek ma święto, kwiaty dla dziadka! Wiwat, niech żyje dziadek!
Dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idę z dziadkiem do zoo, o Jak dziadkiem jest mi wesoło, w ogrodzie dziadka to śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. Na pyszne ciastka, idziemy sobie razem do miasta. Jak idę z dziadkiem na lody i na szklanki sodowej wody. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
Kochana babciu, zacznę zwyczajnie, że z tobą w domu jest fajnie. I w deszczu, i w słotem, w smutku, w radości. Wspierasz i uczysz życia w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci dziękować i skromny bukiecik kwiatów darować. Droga babciu, drogi dziadku, wszyscy bardzo was kochamy i dlatego właśnie dzisiaj wasze święto wam śpiewamy, byście wciąż pogodni byli, byście ciągle nas kochali, bo my was będziemy wiecznie. Chociaż drodzy z nas niegrzeczne, dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Droga babciu i mój dziadku, zrobiliśmy wam laurki, trochę słońca, trochę nieba i Namy chmurki, taki prezent dla was mamy, te rysunki, które damy, żeby dzisiaj uśmiech niosły. Ten dzień piękny i radosny, dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Dziś dzień dziadka nie socimy, tylko dobrze ci życzymy. Ty wybronisz nas od draki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy cię serdecznie, żyj nam dziadku długo wiecznie.
Kochana babciu i kochany dziadku, z okazji waszego święta życzymy wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Jednocześnie chcemy podziękować za waszą troskę, ciepło i miłość.
A oto prezent dla Was od klasy drugiej. Zaśpiewamy pastorałkę Kaczka i zatańczymy.
Się podnosi, o kolędę pięknie prosi, fil, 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 zaprosi. Babciu, dziadku, kochamy was!